Pracy na torach. Tor numer 2. Zasypany tłuczniem, szyny są przytwierdzone. Wszystko tego jest, tylko trzeba go jeszcze oczyścić. Jakby, o, tu będzie trzeba zespawać szyny, widzę, że są nałówki połączone. To są tory postojowe. Te dopiero będą budowane. Tutaj są słupy trakcyjne, ekrany, ale jeszcze nie ma położonych torów. Ładny widok na pociągi jest. To zabezpieczyli panowie, żeby ktoś nie przechodził pewnie. Mamy rzekę Bzurę, częściowo oczyszczoną, ale wstrzymano pracę, ponieważ razem z trawą i roślinnością wydobywano ryby i zabijając je przy okazji. Bardzo ładny widok na rzekę Bzurę. Z jednej strony oczyszczona, z drugiej strony
Uwaga, po torze drugim przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Po torze drugim przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Oczywiście PC1, jak po Szczekocinach musi, o, już jest zmieniony. Mieszane gruszki cysterny. Rozmudrowane.
Autobus komunikacji zastępczej do stacji Łowicz Przedmieście za pociąg EUK Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Łowicz Główny Łódź Widzew.